Dzień dobry, Kamil Dziubka, zapraszam na program Onet Opinie. Trwa dwunasty dzień rosyjskiej agresji na Ukrainę. Łączymy się z naszym gościem, generał Piotr Pytel, były szef Służby Kontrwywiadu Wojskowego. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie generale, pana zdaniem Władimir Putin dostaje od rosyjskiej, rosyjskiego wywiadu prawdziwe dane wywiadowcze dotyczące tego, co dzieje się na Ukrainie i jak radzi sobie jego armia?
W tym momencie nastąpiło rozwinięcie pewnych możliwości wywiadu wojskowego Federacji, Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej w jakby innym kierunku działań. Istotne było to, co działo się w okresie bezpośrednio poprzedzającym działania wojenne, czyli tworzenie raportów dotyczących nie tylko sytuacji na Ukrainie, morale żołnierzy w poszczególnych jednostkach, nastawienia Zachodu do, powiedział, przygotowywanej agresji, ale także kreowania preparacji przestrzeni informacyjnej w taki sposób, żeby ułatwić realizację celów wojskowych już w realnej wojnie. I tutaj nastąpił taki, bym powiedział, dość ciekawy mechanizm, dlatego że G R U odpowiadała za przygotowanie optymalnych warunków do prowadzenia działań bojowych, posługując się środkami oddziaływania informacyjno-psychologicznego w ramach tak zwanych operacji wpływu oraz w ramach teraz szczególnie rozwiniętych działań wojny informacyjnej. Jej założeniem było oczywiście takie ukształtowanie świadomości społecznej, morale żołnierzy, społeczności międzynarodowej, żeby te działania ułatwić. Więc raportowała swoim przełożonym. Gierasimow dostawał raporty potwierdzające to, że
Gierasimow, czyli szef sztabu generalnego.
szef sztabu generalnego, że działania G R U są skuteczne. To z kolei wpływało na kształtowanie tych rzeczywistych planów bojowych, które określały sposób prowadzenia operacji już od tego czysto militarnego, od tego czysto militarnego, od tej czysto militarnej strony. No i nastąpiła jeszcze jedna bardzo istotna tutaj, a właściwie dwie, dwa czynniki. Pierwsze to to, że Putin zdecydował się na tą wojnę już dawno i praktycznie w przestrzeni informacyjnej można było obserwować prowadzenie takich długotrwałych operacji wpływu, które zintensyfikowały się gdzieś mniej więcej na trzy miesiące przed ćwiczeniami Zapad.
O jakich mówimy tutaj konkretnie yy, przykładach?
No, to są głównie, to są ćwiczenia wynikające z, powiedział, z pewnych założeń instrukcyjnych, e, które funkcjonują w mm, e, Głównym Zarządzie Wywiadowczym, czy Głównym Zarządzie teraz e, Sztabu Generalnego. No, takim przykładem dla mnie, w, w mojej opinii i opinii wielu ekspertów, z którymi współpracuję, takim e, treningowym w aspekcie rozpoznawania reakcji polskiego społeczeństwa i podatności naszych decydentów politycznych na tego rodzaju wpływy. wpływy. Takim projektem, który ma też swoją warstwę badawczą właśnie, prowadzonym przez G R U akurat z terytorium Mińska we współpracy z odpowiednikiem G R U białoruskim jest operacja Dworczyk Leaks, czy tak jak ja to nazywam, Bycze Kółko, a, która jest tego typu operacją wpływu.
Czyli rozumiem, że jakby włamanie się na skrzynkę szefa kancelarii premiera i ujawnianie jego korespondencji między innymi z szefem polskiego rządu.
No tak, no, ale tutaj głównie w, jakby w dwóch kierunkach. Nie chodzi tutaj absolutnie o przewrót, prawda, tylko raczej o e, e, takie oddziaływanie informacyjno-psychologiczne, które jednak się zawęża do pewnej grupy. Być może celem tej operacji jest no, jakby wymuszenie pewnych zmian kadrowych. Natomiast nie osiąga ona takiego pułapu, bym powiedział, który mógłby się no, zmaterializować w postaci poważnej, głębokiej zmiany politycznej w Polsce. Ale wracając jeszcze do pana pytania, bo mhm, bardzo...
Panie generale, chciałem wrócić do tego mojego, właśnie chciałem wrócić do tego mojego pierwotnego pytania, panie generale, czy rosyjski wywiad wojskowy w związku z tym, że właściwie została już dawno temu podjęta decyzja polityczna, strategiczna decyzja polityczna na Kremlu dotycząca ataku na Ukrainę, czy pana zdaniem wywiad wojskowy działał pod taką presją, żeby podawać albo nieprawdziwe dane, albo naciągnięte dane swoim decydentom w sztabie generalnym i w Ministerstwie Obrony?
Tak. Mhm. No ja niejako przerwałem tutaj jakby tą opowieść związaną właśnie z e, powstawaniem produktu informacyjnego. Generalnie na pewno fałszował efekty własnych działań, jeżeli chodzi o preparację świadomości, serc i postaw przeciwnika i jego potencjalnych sojuszników. Podawał dane, które świadczyły o tym, że opór będzie mały, a wsparcie dla Ukrainy będzie niewielkie, limitowane. Jestem przekonany, że tutaj takimi głównymi czynnikami było to, że charakter Walerija Gierasimowa no, jest taki, że on dość bezrefleksyjnie Podąża za wolą Władimira Putina. Myślę, że nie jest dobrym doradcą. A Kostiukow, Igor Kostiukow, szef Głównego Zarządu Wywiadowczego, to jest, bym powiedział, taką osobą, jest dobrze ułożonym oficerem, który zadania wykonuje tak, w taki sposób, w jaki się od niego oczekuje. I jeszcze dwa bardzo istotne czynniki tutaj rolę odgrywają. Nastąpiła wśród dysydentów Nastąpiło wśród dysydentów rosyjskich bardzo ciekawe zjawisko takiego nałożenia się jakby świadomości i doświadczeń z prowadzenia no, mniej więcej od dziesięciu dziewięciu lat działań Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej w przestrzeni informacyjnej, no, określanych jako taka alternatywna forma walki wobec konfliktów zbrojnych, która pozwala na osiąganie e, podobnych celów. I e, ćwiczenia wojskowe, działania militarne stały się jakby takim elementem, a może nawet wręcz narzędziem politycznego oddziaływania podporządkowanym realizacji celów polityki wewnętrznej i zewnętrznej. Znaczy tutaj mamy na przykład Krym, rosną notowania Putina, społeczeństwo, społeczność międzynarodowa no, jest zaskoczona, tam praktycznie nie było ofiar, była sytuacja bardzo...
Mówimy o dwa tysiące czternastym roku, kiedy Rosja zdecydowała się na aneksję Krymu.
Tak, a także, a także konflikt w Syrii. Ale generalnie zatarła się jakby w świadomości decydentów taka granica pomiędzy tym, co robią w przestrzeni, bym powiedział, informacyjnej, wirtualnej, bądź też to, co realizują w przypadku operacji, takich, bym powiedział, no dużo bardziej kompaktowych i kompletnie o odmiennym charakterze niż wielkoskalowa wojna na Ukrainie. Ale ten element informacyjny i to zlanie się jakby w ich świadomości i taki transfer negatywny doświadczeń z y, walki informacyjnej, no, która dość skutecznie tam generalnie, y, bym powiedział, przebiegała, y, spowodował, bym powiedział, bardzo nierealistyczne zamiary i plany. Dowodem na przykład jest takim przykładem to, że wysłali do opanowania lotniska desantników, tak, nie wiem, czy było to W D W, czy jakaś inna formacja, na przykład Sił Operacji Specjalnych, którzy tak naprawdę są produktem o charakterze propagandowym, elementem wojny informacyjnej. To nie są wyszkoleni ludzie, wyszkoleni żołnierze efektywni na polu walki.
Mówimy o tym lotnisku Hostomel pod Kijowem, jak rozumiem.
Ich zadaniem jest na przykład, takich operacji było tam kilka, no, wszystkie bądź większość zakończyła się fiaskiem. Tak? Dlaczego? Dlatego, że nie uzyskano tego, tego efektu, do którego byli przyzwyczajeni do tej pory, e, czyli efektu psychologicznego oddziaływania. Pojawiają się Wojska aeromobilne, przeciwnik jest przerażony tym faktem, wycofuje się albo traci motywację do walki. Tak? Tu nawet nie zapewniono im też wsparcia, bo bezpośrednio bo te, po tego typu działaniu powinny wejść do akcji siły główne, zasadnicze, prawda? Może nie główne, ale zasadnicze, ale e, chyba sami e, generałowie uwierzyli w e, wytwór swojej propagandy, bo uważam, że wartość bojowa wojsk specjalnych Federacji Rosyjskiej jest niska. Dlaczego? No, trudno jest mi znaleźć taki przykład w ostatnich dziesięciu latach, gdzie te wojska wykazałyby się rzeczywiście jakimiś sukcesami w zakresie realnych działań bojowych.
Czy wiemy na przykład, co te wojska robiły w Syrii?
W Syrii operowała dość, operował dość specjalny, specyficzny konglomerat wojsk. Tam oprócz najemników mieliśmy także takie, powiedziałbym, mniejsze pododdziały wydzielone z samego G R U, ale wydaje mi się, że istotniejszym z punktu widzenia tej naszego, naszej jakby aktualnej sytuacji oglądu jest może określenie teraz, w jaki sposób wywiad rosyjski i te oddziały wojsk specjalnych, które są sprzężone bardzo mocno z komponentą związaną z oddziaływaniem właśnie psychologicznym, ale już bym powiedział posiadające no, jakieś tam realne możliwości. Jak wygląda praca wywiadu wojskowego na Ukrainie teraz? To już nie jest, oczywiście pewne informa- operacje informacyjne są kontynuowane, natomiast według jakby wszelkich prawideł działania wywiadu wojskowego zmieniają się zasady gry. Po pierwsze jest znaczące odejście od reżimu skrytości działań, to znaczy część z tych działań, albo duża część charakteryzuje się brutalizacją metod i oddziaływania na ludność cywilną, na jeńców.
Ale z czego to wynika? Pana zdaniem to, to wynika z, mówimy o... No właśnie z czego wynika taka taktyka działań? Mówię o tej brutalizacji.
Ona pośrednio jest, bym powiedział, zarysowana i zaznaczona w wewnętrznych dokumentach G R U. To znaczy tam nie ma oczywiście takich sformułowań ani na poziomie szkoleń, ani na poziomie, powiedzmy, podręcznikowym, że należy stosować metody Takie rzeczy jakby są zamknięte do pewnych, no, bym powiedział, takich działań o charakterze treningowym dla grup typu na przykład jednostka wojskowa dwadzieścia dziewięć sto pięćdziesiąt pięć, która prowadzi operacje likwidacji celów za granicą i na pewno też uczestniczy tam w działaniach. Ona jest na przykład bardzo mocno związana z jednostkami o charakterze informacyjnym, centrami służby specjalnej, tak zwanej, w ramach G R U, na przykład z Centrum sto sześćdziesiąt jeden, które ćwiczy tam, trenuje specjalistów tej jednostki do wykonywania zadań, także w tym aspekcie bym powiedział pewnego oddziaływania informacyjnego poprzez to, co robią, bo Putin wydając, dając zielone światło, bądź akceptując przedsięwzięcia polegające na likwidacji fizycznej przeciwników, robi to w sposób świadomy, chociażby po to, żeby utrzymać wysoki poziom dyscypliny i strachu w, w szeregach własnych służb. Tak? Tutaj chcę pokazać, że reguły się nie zmieniły. Jeśli zdradzisz, jeżeli masz chodzić po głowie jakiś bunt, to skończysz tak jak oni. Natomiast co jest jeszcze istotne, tam jest duża współpraca teraz z Federalną Służbą Bezpieczeństwa. Oni gdzie na taką masową skalę próbują filtrować jeńców, no i zmuszać ich do współpracy, która by polegała na tym, że mają powrócić na terytorium zajęte przez Ukraińców, czy do własnych jednostek, czy do miejsca zamieszkania i pod groźbą, bo tutaj reguły się mm, zmieniają działania, na przykład likwidacji członków rodziny, dokonywać aktów sabotażu, bądź przekazywać informacje z jednostek wojskowych o ich położeniu, o stanie posiadania tam sprzętu wojskowego, uzbrojenia, morale i tak dalej, prowadzić działania dywersyjne. Dodatkowo jeszcze zgodnie z już takimi wprost zapisami, szkoleniami w dokumentach regulujących działania w czasie, w tym okresie, bo to jest istotne, to już jest okres, w tym momencie mamy pierwszy okres prowadzenia wojny. On jest poprzedzony okresem bezpośredniego zagrożenia wojną i wcześniej okresem pokoju. Wszędzie tutaj G R U działa, ale metody się zmieniają. Więc teraz mamy sytuację, gdzie G R U ma no wręcz w instrukcji zezwolenie na prowadzenie działań, które nie są objęte planami. Planami, które powstawały wcześniej przed prowadzeniem operacji i w okresie bezpośrednio poprzedzającym konflikt były aktualizowane. Co to oznacza? No to oznacza, że nie tworzymy ani żadnej dokumentacji, która nas ogranicza, jeżeli chodzi o plany, ani też nie tworzymy takiej rzeczywistej, prawdziwej dokumentacji w postaci, w postaci raportów z tego, co, co robimy, co oni robią, co robią, co robią żołnierze G R U, więc tutaj jest ogromne pole do nadużyć, do stosowania takich bestialskich wręcz metod. Ja wiem, że to brzmi bardzo przygnębiająco, mhm.
Panie generale, chcia... Panie generale... Mhm.
Ale chciałem tak słowo pociechy, że e, tak, no, G R U będzie pewnie próbowało uratować przynajmniej teraz głowy swoich szefów jakimiś właśnie takimi bardzo intensywnymi, nie liczącymi się zupełnie z zasadami humanitaryzmu działaniami, ale z drugiej strony to są, no, mogę tak pocieszająco powiedzieć, takie struktury, które ujawniły w bardzo wielu operacjach.
Panie generale, bo chciałem jeszcze... Bo chciałem... Mhm.
Część z nich Państwo znają, no, skrajny brak profesjonalizmu, więc miejmy nadzieję, że, że o to, o to się też rozbiją.
Panie generale, chciałem jeszcze spytać, czy był pan zaskoczony amerykańską taktyką, można powiedzieć, ujawnienia danych wywiadowczych, bo właściwie już jesienią zeszłego roku do amerykańskich mediów no, były wysyłane przecieki, że Rosja może planować inwazję na Ukrainę i właściwie regularnie te informacje już po, potem otwarcie i Departament Stanu i inne agendy ujawniały informacje o możliwej szykowanej inwazji.
Mhm.
Był pan zaskoczony?
Nie, nie byłem zaskoczony, znam tą metodę, natomiast zaskoczył mnie jej zakres. Czy było to bieżące właściwie, bieżący transfer danych z różnych źródeł. Tam część oczywiście była głównie z SIGINT-u, z przechwyconych, chociaż charakter wielu z nich wskazuje na inne źródła.
Czy wytłumaczmy to pojęcie SIGINT
No jest to po prostu całokształt działań, które polegają na, w przypadku wywiadu, przechwytywaniu informacji przeciwnika wewnętrznych, które krążą w przestrzeni radiowej. Ale to, co istotne, właściwie decyzja Bidena, bo to było podejmowane na tym punkcie, na tym poziomie, właściwie wytrącała non-stop broń z ręki Putina, ponieważ były w ogóle cała struktura przygotowań do tej operacji na Ukrainie zasadzała się na wprowadzeniu w pewnym momencie elementu bardzo poważnej prowokacji. Putin, zostając bez tego praktycznie, no, został takim czystym agresorem, człowiekiem, który nie miał prawa zrobić tego, co zrobił. Planowano zgodnie z danymi amerykańskimi, angielskimi wiele brutalnych działań, ale także prowokację polegającą na oskarżeniu Ukraińców o rzeź ludności pochodzenia, czy, czy tam
ludności rosyjskojęzycznej.
tak, na, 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 na terenach zajętych. Jeżeli, jeżeli oficjele amerykańscy ujawniają tą sytuację, to nie da się już przeprowadzić takiego działania. Po pierwsze, wszyscy będą wiedzieć, albo już ta opinia publiczna będzie ukształtowana jakby, aha, no tak, to jest Putin, to jest jego robota, a nie Ukraińców. To jest po pierwsze. A po drugie, takie działania, i to też jest poziom instrukcyjny, muszą być prowadzone w całkowitej jakby tajności, w reżimie tajności, który po prostu spada. I uważam, że ostatnie zdanie, to co widzieliśmy ze strony amerykańskiej, to był pierwszy, przynajmniej mi znany w historii, Przykład kompleksowej i bardzo skutecznej, bardzo skutecznego oddziaływania w ramach tego, co nazywamy u nas strategiczną komunikacją. I to jest coś, co pociągnęło, pociągnęło za sobą całą masę pozytywnych działań. Na przykład taką też, bym powiedział, bardzo mocną determinację Zachodu, Wspólnoty Europejskiej, członków NATO do udzielania wszechstronnej pomocy w wysiłku Ukraińców w walce o wolność.
Panie generale, to jeszcze zupełnie na koniec pytanie. Pana zdaniem, czy Amerykanie lub któryś z zachodnich wywiadów może mieć swojego człowieka na Kremlu?
No, ja jestem zaskoczony efektami działań, skutecznością amerykańskiego wywiadu i całej wspólnoty wywiadowczej. Na to pytanie oczywiście nie mam odpowiedzi i uchylam się.
Ale pana zdaniem są jakieś ślady tego, że rzeczywiście oprócz tych danych y, wynikających z gromadzenia ich metodami właśnie poprzez radio, poprzez inne środki y, pozyskiwania, czy Amerykanie mogli mieć jakiegoś przewodnika?
No, wie pan, wywiad opiera się w coraz większym stopniu po tej w takiej fazie wieloletniej, długoletniej jednak przejścia zupełnie na środki techniczne, na rozpoznanie właśnie z zakresu signal intelligence czy takiego wywiadu obrazowego. No i tutaj cóż, no, pozostawiam to bez odpowiedzi. Nie chcę brnąć w tym kierunku.
Generał Piotr Pytel, były szef służby kontrwywiadu wojskowego, był gościem Onet Opinie. Panie generale, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję państwu.